Pewnego dnia tata przyjechał, żeby zabrać wnuka na weekend. Otworzył lodówkę i zobaczył, że w środku pusto. Córko, przecież dobrze zarabiasz. Dlaczego dziecko jest głodne? Zdziwił się. Z pokoju wyszedł mąż i z dumą powiedział: jej wypłatę dałem mamie. Tata spokojnie zdjął kurtkę i zrobił to, za co kocham go najbardziej. Roman zawsze przychodził bez dzwonienia, ale nigdy nie wchodził od razu. Najpierw ciche pukanie, potem chwila ciszy, dopiero wtedy klamka. Tak robił od lat, niezależnie od humoru. I kiedy miał zabrać wnuka do zoo, i kiedy po prostu chciał w sobotę pomóc wymienić żarówkę. Zawsze trzeba zapukać, powtarzał. Każdy dom ma swoją ciszę. Tego dnia zjawił się wcześnie, kiedy podwórko jeszcze drzemało, a słońce dopiero wspinało się ponad dachy. Postukał delikatnie w drzwi, poczekał na ciche proszę i wszedł. Z kuchni wychyliła się Renata. Włosy związane, twarz zmęczona w ten sposób, którego nie da się już ukryć. Zobaczyła ojca i uśmiechnęła się odruchowo.
Tato, akurat dobrze, że jesteś. Tymek już prawie gotowy. Dzień dobry, odpowiedział spokojnie Roman. Nie śpieszcie się. Usiądę chwilę, herbatę wypiję. Droga daleka, a wnukowi lepiej wychodzić nie na pusty żołądek. Renata skinęła głową, odwróciła się do kuchenki. Roman zdjął kurtkę, powiesił ją na oparciu krzesła i zajrzał do pokoju. Tymek, siedmioletni chłopiec z poważną miną, walczył ze sznurówkami. Na widok dziadka spoważniał jeszcze bardziej, jakby to był jakiś wspólny interes do załatwienia. A oni zawsze mieli swoje sprawy. Autobus do muzeum, lody w drodze powrotnej, rozmowy o tym, dlaczego gołębie się nie kłócą o okruchy. Roman wrócił do kuchni. Zatrzymał się przy lodówce, jak miał w zwyczaju, otworzył drzwiczki powoli. Biała półka błysnęła pustką. Na górze tylko słoik musztardy i połówka cytryny na spodku. Niżej plastikowa butelka z wodą. W drzwiach lodówki przeterminowane mleko i kawałek masła owiniętego w papier. Roman nie zatrzasnął drzwiczek.
Delikatnie, dwoma palcami przymknął je i dopiero wtedy spokojnie powiedział: Córciu, a czemu tak pusto u was? Renata odwróciła się, jak ktoś przyłapany na czymś, co nie jest winą, tylko wstydem. Potem kupimy. Pieniędzy na razie brak. Rozdzieliłam na leki i na zajęcia Tymka. Roman stał chwilę, patrząc na czajnik, który cicho sapał na kuchence. Ty przecież w urzędzie pracujesz. Nie najgorzej zarabiasz, powiedział, bardziej przypominając niż pytając. Pamiętam, mówiłaś, że wystarczy.
Renata skinęła tylko głową. W tym momencie drzwi od sypialni otworzyły się z trzaskiem. Po podłodze przesunęły się kapcie. W kuchni stanął Leszek, wysoki, zarośnięty, z kubkiem w ręce. Zmrużone oczy, nie od światła, tylko z przyzwyczajenia patrzenia z góry. Od razu zauważył, że Roman stoi przy lodówce. O, teść już od rana na inspekcji, mruknął, popijając kawę. Kontrola zapasów? Roman spojrzał spokojnie. Nie znosił takich słówek. Teść, papa, kontrola. Brzmiały jak żarty z obowiązku.
Tymek musi zjeść śniadanie, powiedział cicho. Jedziemy dziś w drogę. Dziecko nie może być głodne. Leszek parsknął. Kto by się kłócił? Ale u nas budżet rodzinny, wiesz. A jak ktoś ma dwie lewe ręce, to nie moja wina. Mamy też swoje obowiązki. Roman patrzył na niego długo bez słowa, aż Leszek poczuł się nieswojo. Na co ty właściwie żyjesz? Zapytał w końcu. Gdzie się da. Robota teraz trudna, sam wiesz. Dorabiam jak mogę. Ale przecież jesteśmy rodziną. Tam, gdzie ktoś słabszy, trzeba pomóc. Mama moja słaba. Tabletki, leki. Roman skinął głową. Głos miał równy. Tabletki rzecz święta. To zróbmy tak. Teraz oddajesz mi kartę Renaty, jeśli ją masz, i wszystkie duplikaty. Potem jadę z nią do banku, blokujemy dostęp. Ty jako mężczyzna idziesz i szukasz pracy, jakiejkolwiek. Od dziś pieniądze Renaty i Tymka to ich sprawa, nie twoja. Leszek prychnął. To mój dom. Ja decyduję. I nie twoja sprawa, co z pieniędzmi żona robi. To mój wnuk, odpowiedział Roman. I moja córka.
Dopóki tu mieszkasz, zachowuj się jak mąż, a nie jak kurier od własnej matki. Karty na stół. Leszek się zaśmiał, ale śmiech szybko zgasł. Spojrzenie Romana nie drgnęło, ani razu nie mrugnął. W końcu Leszek rzucił kubek do zlewu, sięgnął do kieszeni bluzy, wyjął jedną kartę, potem drugą. Trzecią wyciągnął z portfela na lodówce, położył na stół. Masz. Zablokujcie, jeśli chcecie. Tylko mamy mojej nie mieszaj.
Nikt jej nie miesza, odpowiedział Roman spokojnie. Rozmawiam z tobą. Jesteś dorosły. Sam podjąłeś decyzję, sam odpowiadasz. Teraz idziemy do banku. Ty zostajesz, my załatwimy resztę. Renata stała w drzwiach z kurtką w ręku. W oczach miała i ulgę, i lęk. Roman tylko skinął głową. Idź do Tymka, pomóż mu ze sznurówkami. My z Leszkiem musimy porozmawiać. Dwie minuty.
I wtedy w mieszkaniu zapadła cisza. Nie ta zwykła, poranna, ale ta, po której wszystko zaczyna się układać od nowa. W banku było cicho, tylko szum drukarki i głos młodej kobiety zza biurka.
Renata siedziała z wyprostowanymi plecami, długopis w ręku, podpisując kolejne dokumenty. Roman milczał obok, oparty o laskę, z tym swoim spokojem, który zawsze dawał jej siłę. Tutaj proszę i jeszcze tu, mówiła pracownica. Wniosek o blokadę wszystkich duplikatów kart, włączenie powiadomień S M S, ustawienie limitu dziennego. Czy pani chce też zablokować przelewy bez potwierdzenia? Tak, proszę, odpowiedziała Renata cicho. Roman spojrzał na nią, tylko skinął głową. Dobrze. Nie rozmawiali dużo. Wszystko, co trzeba było powiedziane, padło już w kuchni. Teraz był czas na działanie. Kiedy wychodzili z banku, w powietrzu czuć było zimę, taką surową, z morza. Roman poprawił czapkę. I widzisz, powiedział, trwało to piętnaście minut, a ile spokoju? Renata uśmiechnęła się lekko. Może to nie powinno być potrzebne, tato. Czasem trzeba coś odciąć, żeby reszta mogła oddychać. Przeszli kilka przecznic i skręcili do sklepu spożywczego. Roman pchał wózek, Renata trzymała listę w ręce.
Co masz? Spytał.
Napisałam tylko podstawowe rzeczy. Chleb, mleko, jajka, kasza, jabłka, trochę sera, warzywa i coś dla Tymka. Roman zaczął układać produkty do koszyka. Spokojnie, bez pośpiechu, jakby to był rytuał. Weź też kefir, zawsze dobrze mieć w domu. I miód na wypadek przeziębienia. Renata nie protestowała. Przez moment przypomniała sobie dzieciństwo, jak ojciec po wypłacie robił dokładnie tak samo. Wkładał do koszyka te same rzeczy z tą samą starannością. Wyszli ze sklepu z dwiema torbami. Roman zapłacił gotówką. Nie trzeba, tato, zaczęła Renata. Wiem, że nie trzeba, ale chcę. To na start. Potem sobie poradzicie. W domu Leszek siedział przy stole. Nie miał już tej zadziornej miny. Zobaczył, że wracają z torbami i wstał niezręcznie. Byliście w banku? Spytał, udając, że nie dba o odpowiedź. Załatwione, odpowiedziała Renata krótko. Karty są zablokowane, mam nowe hasła. Roman odłożył torby na blat. A ty teraz idź do sklepu, Leszku.
Renata zostawi ci listę. Trzeba kupić świeży chleb i masło. Zrób to porządnie. Leszek zawahał się. Przecież już byliście. Wiem, ale to nie o zakupy chodzi, przerwał mu Roman. Chodzi o to, żebyś poszedł. Sam, z listą, z pieniędzmi, jak mąż i ojciec.
Renata szybko napisała na kartce: chleb, masło, mleko, jabłka, coś słodkiego dla Tymka. Położyła na stole. Leszek wziął papier, jakby ważył go w dłoni. Wyszedł. Drzwi zamknęły się miękko. W mieszkaniu zapadła cisza. Roman usiadł na taborecie, wyjął okulary. Nie wykopuję go z domu, powiedział po chwili, ale od dziś będą zasady. Renata nie odpowiedziała. Wiedziała, że ten ton ojca nie znosi sprzeciwu, ale też nie był karcący, był po prostu rzeczowy. Wiem, tato, szepnęła tylko, wiem, że robisz dobrze. Leszek wrócił po dwudziestu minutach. W rękach trzymał reklamówkę. Położył na stole bochenek chleba, kostkę masła, jabłka i paczkę ciastek z obrazkiem lwa. Tymek je lubił.
Wszystko było na liście, powiedział, jakby chciał się wytłumaczyć. Dobrze, odpowiedział Roman spokojnie. Postaw czajnik, napijemy się herbaty. Usiedli we trójkę. Nikt się nie kłócił. Leszek unikał spojrzenia Romana, ale już nie rzucał słów jak kamieni. Renata nalała herbaty, podała ojcu kubek. Tato, nie gniewaj się na niego, on pogubił się. Nie gniewam się, odparł Roman, tylko porządkuję. Bo jak się nie postawi granic, to wszystko się rozleje, a dom to nie rzeka. Leszek w końcu spojrzał na niego. W oczach miał coś nowego, może wstyd, może ulgę. Roman skinął lekko głową, jakby chciał powiedzieć: rozumiem, ale teraz twoja kolej. I w tej zwyczajnej kuchni, między parą z nad herbaty a cichym stukaniem łyżeczek, pierwszy raz od dawna nie było awantury. Był spokój, taki, który dopiero zaczyna się budować. Pierwszego dnia Leszek wstał wcześniej niż zwykle. Nie było narzekania ani kawy z papierosa.
Po prostu wstał, ubrał się w robocze spodnie i wyszedł, zanim Tymek zdążył zapytać, dokąd idzie.
Renata obudziła się, gdy drzwi cicho się zatrzasnęły. Poczuła coś dziwnego. Nie ulgę, nie lęk, tylko ciszę, w której dało się odetchnąć. Wieczorem Leszek wrócił późno z brudnymi rękami, twarzą przetartą kurzem i zapachem betonu. Rzucił buty pod ściany i usiadł w kuchni bez słowa. Jak było? Zapytała Renata ostrożnie. Jak na budowie, mruknął. Ciężko, ale przynajmniej płacą codziennie. Roman wpadł chwilę później, żeby zobaczyć Tymka. Zauważył Leszka i skinął głową. No i dobrze, powiedział spokojnie. Zmęczenie po pracy to inny rodzaj zmęczenia. Zdrowy.
Leszek tylko wzruszył ramionami, ale gdzieś w środku coś drgnęło. Następne dni wyglądały podobnie. Leszek wychodził o wpół do siódmej, wracał po siedemnastej. Czasem zły, czasem zmęczony, czasem milczący. Na stole zawsze czekał talerz z obiadem, czasem ciepłym, czasem już chłodnym, ale czekał.
Trzeciego dnia stara sprężyna w nim znów zaskoczyła. Wrócił z pracy, położył się na kanapie, włączył telewizor i rzucił w stronę Renaty. Tylko nie zaczynaj z pytaniami. Cały dzień słuchałem ludzi, którzy rozkazują. Renata spojrzała spokojnie. Nie pytam, tylko mówię, że kolacja gotowa. Zawsze gotowa, zawsze po twojemu, odburknął. Nie wszystko musi być jak w twoim planie. Renata wytarła ręce o ścierkę i stanęła przed nim. Stop. Teraz mówimy spokojnie. Leszek spojrzał na nią z zaskoczeniem. Zawsze w takich momentach spodziewał się krzyku albo łez, a tym razem dostał tylko ciche słowo, które zatrzymało wszystko. Po prostu jestem zmęczony, dodał po chwili ciszej. Wiem, ale zmęczenie to nie pozwolenie na chamstwo. Wieczorem Roman przyszedł po gazetę jak zwykle. Zobaczył napięcie, ale nie wtrącił się. Zrobił sobie herbatę, usiadł i słuchał, jak Tymek opowiada o nowym koledze z przedszkola.
Dopiero gdy Leszek wyszedł na balkon, powiedział cicho do córki: nie wchodź w jego złość. Ona się wypali, jak nie ma paliwa. A jak wróci? Zapytała Renata. To wtedy znów powiesz stop. I spokojnie. Następnego dnia Renata położyła na stole kartkę i długopis. Napisała: rachunki. Prąd tyle, czynsz tyle, przedszkole tyle, jedzenie tyle. Podzieliła wydatki na obowiązkowe i można potem. Na dole dopisała: na przyjemności według możliwości. Przypięła kartkę magnesem do lodówki. Co to? Spytał Leszek, widząc ją rano. Plan, żebyśmy wiedzieli, na co idą pieniądze. Znowu twój urząd w domu, mruknął. Nie urząd, tylko porządek. Wieczorem, gdy Roman znów zajrzał, zauważył tę kartkę. Przeczytał uważnie i kiwnął głową z uznaniem. Dobrze to zrobiłaś, powiedział. Jak wszystko ma swoje miejsce, łatwiej się oddycha. Może Leszek się z tego pośmieje, westchnęła Renata. Niech się śmieje. Kiedyś sam dopiszę coś na tej kartce.
Leszek wrócił późno, ale zatrzymał się przy lodówce. Przeczytał plan dwa razy. Nie powiedział nic, tylko odwrócił się, umył ręce i zjadł kolację w milczeniu. Potem, już przed snem, mruknął do siebie: chyba pierwszy raz wiem, gdzie te pieniądze naprawdę idą.
Roman wyszedł tego wieczoru późno. Na korytarzu zatrzymał się na chwilę, nasłuchując. W mieszkaniu panował spokój. Nie ten wymuszony, tylko ten, który rodzi się z prób dogadania się po ludzku. Uśmiechnął się pod nosem. Jeszcze długo potrwa, zanim ta stara sprężyna przestanie odbijać, pomyślał. Ale najważniejsze, że zaczęli. Roman zaglądał coraz rzadziej. Nie dlatego, że mu się znudziło, tylko dlatego, że widział, już idzie. Tak mówił do siebie i do Renaty, kiedy dziękowała mu za pomoc. Już idzie, czyli sprawy wreszcie ruszyły z miejsca. Przychodził czasem w sobotę. Zawsze tak samo. Pukanie, chwila ciszy, dopiero potem klamka. Wnuk Tymek czekał na niego jak na małe święto.
Miał już swoje rytuały. Ubierał bluzę, wkładał do kieszeni jabłko i małą zabawkę. Dziadek mówi, że dobre słowa to jak nowe świece zapłonowe, powiedział kiedyś, gryząc jabłko na ławce przy placu zabaw. Bo niby wszystko działa, ale jak włożysz nowe, to silnik lepiej chodzi. Renata się roześmiała. I miał rację, odpowiedziała. Twój dziadek zawsze znajdzie porównanie, które działa. Leszek z kolei zaczął wracać z pracy inny. Nie od razu, nie po cudzie, tylko małymi krokami. Wciąż się męczył, wciąż czasem mruczał pod nosem, ale po kolacji zamiast narzekać, wyciągał stary zeszyt i coś w nim zapisywał. Renata zapytała raz: co tam piszesz? Hmm, nic takiego, odparł trochę zawstydzony. Po prostu co dziś zrobiłem, żeby pamiętać. W tym zeszycie pochyłym, nieporadnym pismem notował prosto. Pracowałem całą zmianę, naprawiłem kontakt w pokoju, kupiłem Tymkowi kredki. Nie kłóciłem się. Z czasem sam się z tego śmiał, ale pisał dalej. W mieszkaniu zaczęło robić się ciszej.
Nie ta pusta cisza, kiedy nikt ze sobą nie rozmawia, tylko ta, w której słychać, że dom oddycha. W soboty Renata piekła coś prostego, drożdżówki albo naleśniki. Tymek przynosił swoje rysunki z przedszkola i przyklejał na lodówce obok kartki z planem wydatków. Teraz obie kartki wisiały obok siebie. Budżet i dziecięcy rysunek słońca. Roman przyszedł pewnego popołudnia tylko na chwilę. Macie sól? Spytał z uśmiechem. W moim bloku znowu się skończyła. Renata wiedziała, że nie chodzi o sól. To był jego sposób, żeby zobaczyć, jak się mają. Mamy, tato. I herbatę, i masło, i wszystko. Roman zajrzał do lodówki, ale tym razem bez tej ostrożności, którą miał wcześniej. Drzwiczki nie zaskrzypiały pustką. W środku stały słoiki, warzywa, mleko, ser. Uśmiechnął się tylko i przymknął drzwi. No, wreszcie normalnie, powiedział. Tak ma być.
Leszek wrócił tego dnia wcześniej. Na stole położył paczkę jabłek i nowy notes. Stary się kończy, powiedział, udając obojętność. Trzeba nowy.
Roman spojrzał na niego nie z góry, tylko po męsku. I dobrze, zapisuj. Jak człowiek widzi, co zrobił, łatwiej mu nie zapomnieć, kim jest. Wieczorem Renata usiadła przy oknie. Patrzyła, jak Leszek pomaga Tymkowi z kredkami. Mały coś tłumaczył z zapałem, Leszek kiwał głową, choć połowy pewnie nie rozumiał. W powietrzu unosił się zapach herbaty i świeżo obranych jabłek. Pamiętasz, jak kiedyś wszystko kończyło się krzykiem? Zapytała półgłosem, bardziej do siebie niż do Romana, który wciąż siedział przy stole. Pamiętam, ale to już minęło. Burza swoje zrobiła, teraz trzeba odbudować dach, odparł spokojnie. Tymek przyniósł swój zeszyt i położył przed dziadkiem. Zobacz, dziadku, pisałem słowa, które są dobre. Roman założył okulary. W zeszycie krzywymi literami widniały rzędy słów dziękuję, proszę, spróbuję, uda się. Ładne, powiedział. I wiesz co, Tymku? To są właśnie te świece zapłonowe, o których mówiłem.
Renata popatrzyła na syna, na ojca, potem na męża, który w ciszy odkładał kubek po herbacie do zlewu. Zrozumiała, że nie trzeba wielkich słów, żeby dom się trzymał. Wystarczy, że każdy robi swoje. Wieczór skończył się spokojnie, jak powinien kończyć się dzień po burzy. Tylko gdzieś z kuchni dochodził cichy dźwięk. Leszek przekręcał kartkę w notesie i zapisywał. Dziś bez kłótni, kupiłem jabłka, pomogłem Tymkowi, jest dobrze. W sobotni poranek Roman znów zapukał do drzwi, jak zawsze trzy razy, spokojnie, z przerwą. Tymek już biegł z pokoju, żeby otworzyć. Dziadku, zawołał, mama piecze ciasto. No to przyjechałem w samą porę, uśmiechnął się Roman, zdejmując czapkę i kurtkę. W ręku trzymał paczkę owiniętą w papier. Położył ją na stole i odwiązał sznurek. Co to? Zapytała Renata, wytarta mąką po łokcie. Patelnię ci przyniosłem. Lepsza, ciężka, z grubym dnem. Na jajka i kotlety będzie jak złoto. Renata zaśmiała się. Tato, mamy już jedną.
Ta jest lepsza, powiedział krótko, a potem dodał ciszej. I córciu, powiedz Leszkowi, że jeśli jeszcze raz ruszy twoją wypłatę, zdejmę rękawiczki. I wtedy pogadamy nie słowami.
Renata spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. Wiedziała, że nie żartuje, ale też wiedziała, że nie będzie musiał tego robić. Nie będzie potrzeby, tato. Już rozumie.
Z piekarnika wyszedł zapach jabłek i cynamonu, ten ciepły, domowy, który zawsze wypełnia mieszkanie, jakby mówił: tu się żyje, nie tylko mieszka. Tymek siedział przy stole. Obierał jabłko i kroił je na małe kawałki, które i tak zaraz zjadał. Roman nalał sobie herbaty, popatrzył na córkę. Pachnie jak dawniej, powiedział. Jak wtedy, gdy piekłaś pierwszą szarlotkę i wszystko się przypaliło. A ty i tak zjadłeś, przypomniała Renata. Bo to była twoja pierwsza. Około południa Leszek wrócił z pracy. Drzwi otworzył powoli, jakby bał się, że zakłóci spokój. Zdjął buty, kurtkę, torbę postawił w kącie.
Z kuchni uderzył go zapach ciasta i smażonych kotletów.
O, dziś święto? Rzucił z półuśmiechem. Sobota, odpowiedziała Renata. Dziadek przyniósł patelnię, to trzeba było przetestować. Leszek podszedł do zlewu, umył ręce długo, dokładnie, jakby zmywał z siebie cały tydzień. Potem usiadł przy stole, spojrzał przez okno, gdzie park za blokiem był pełen liści, a dzieci ganiały się między ławkami. Ładnie dziś, powiedział cicho. Ładnie, potwierdził Roman, siadając naprzeciwko. Dobrze się patrzy, jak coś rośnie. Przez chwilę nikt nic nie mówił. Na stole para z kotletów mieszała się z zapachem szarlotki. Leszek w końcu przełamał ciszę. Zrobiłem. Opłaciłem rachunki. Naprawiłem kontakt w pokoju. Jutro jadę po badania, żeby mnie częściej na budowę brali. Powiedział to zwyczajnie, bez dumy, bez oczekiwania pochwały. Roman tylko skinął głową. No i dobrze. Jak człowiek robi, to nie musi gadać. Renata spojrzała na niego i poczuła coś, czego nie czuła od miesięcy. Spokój.
Nie radość, nie ulgę, tylko ten ciepły, ciężki spokój, który układa się w środku jak kamień po sztormie. Nie wierzę już słowom, pomyślała. Wierzę krokom. Po obiedzie poszli z Tymkiem do parku. Liście szeleściły pod nogami, słońce chowało się między drzewami. Tymek biegł przed nimi, niosąc patyk jak miecz. Dziadku, zobacz, ja też potrafię! Wiem, że potrafisz, odpowiedział Roman. Tylko pamiętaj, żeby zawsze wiedzieć, po co biegniesz. Kiedy wrócili, w kuchni wciąż pachniało szarlotką. Leszek siedział przy stole z zeszytem, pisał coś szybko, potem przekreślał, znów dopisywał. Renata zajrzała mu przez ramię. Na kartce było krótko. Dzisiaj praca, rachunki, obiad z rodziną. Jutro Tymek, lekarz, zakupy, naprawić drzwi. Dobre plany, powiedziała. Proste, odpowiedział, nie odrywając wzroku od kartki. Ale moje.
Roman wstał, poprawił płaszcz. No, ja już pójdę, powiedział. Wam tu dobrze. Ja tylko dopilnowałem, żebyście wiedzieli, jak stawia się granice. Teraz wasza kolej.
Renata objęła go lekko. Dziękuję, tato. Za wszystko. Nie ma za co. Po prostu robiłem, co trzeba. Kiedy drzwi za nim się zamknęły, w mieszkaniu pozostał zapach pieczonych jabłek i herbaty z cytryną. Tymek zasnął na kanapie. Leszek siedział w ciszy, patrząc przez okno na latarnię, która rysowała krąg światła na chodniku. Renata przykryła syna kocem, usiadła obok męża. Ciężko? Zapytała. Ciężko, ale dobrze ciężko, odparł. Spojrzała na jego dłonie, szorstkie, ale pewne. I pomyślała, że właśnie tak pachnie dom, szarlotką, pracą i spokojem. Dziękujemy, że byliście z nami do końca. Jeśli spodobała wam się ta historia, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie.